Warto też wziąć pod uwagę, skoro jesteśmy teraz w takim specyficznym czasie dotyczącym zabudowy działek, że dla jednej działki można uzyskać więcej różnych decyzji o warunkach zabudowy, nie tylko jedną. Oznacza to, że jeśli nie jesteś pewny, czy określony typ zabudowy będzie dopuszczony na danej działce przez gminę, albo chcesz spróbować zawnioskować o trochę więcej niż wynika z analizy urbanistycznej, to możesz złożyć kilka wniosków, żeby po prostu mieć kilka wariantów tej zabudowy, jeden ostrożniejszy, jeden trochę bardziej rozległy, tak żeby zobaczyć, czy gmina na dany wariant się zgodzi, czy nie i w razie czego mieć w rezerwie to zapasowe postępowanie o wydanie warunków zabudowy w tych ostrożnych parametrach, co do których na pewno powinien się dostać. Przykładowo, jeżeli jednemu z moich klientów bardzo zależało na specyficznej zabudowie na jego działce, złożyliśmy po analizie, po konsultacji z klientem, zdecydowaliśmy się na to, żeby złożyć 14 różnych wniosków o warunki zabudowy, z czego większość na końcu przez gminę została zaakceptowana, ale właśnie to uzyskanie warunków zabudowy w różnych wariantach, czy może nawet właśnie złożenie wniosków o warunki zabudowy w różnych wariantach zabezpiecza nas na przyszłość, na wypadek, gdyby plan ogólny okazał się niekorzystny, bo wtedy zawsze mamy możliwość wyboru między decyzjami, które uzyskaliśmy.